W meczu rozgrywanym w Żmigrodzie poznaliśmy pierwszego finalistę Dolnośląskiego Pucharu Polski w sezonie 2022/2023. Miejscowy Piast, choć walczył dzielnie, to ostatecznie musiał uznać wyższość trzecioligowych rezerw Miedzi Legnica. Goście wygrali 3-2 po bramkach Zalewskiego, Agbora i Sławka. Dla gospodarzy trafiali natomiast Szymański i Dyr.
Czego zabrakło? Jednej bramki więcej, żeby był remis. Nie, tak na poważnie za dużo strat własnych, tak naprawdę po naszych stratach Miedź Legnica wykorzystała sytuację i strzeliła trzy bramki. A szkoda, zwłaszcza w drugiej połowie, gdzie w momencie, kiedy był wynik na tablicy 2-2, mieliśmy dobry moment, żeby właśnie gdzieś cały czas szukać tej swojej szansy na trzecią bramkę i prosta strata w środku pola, kontra i tracimy bramkę. No niestety, wygrywa ten, co popełnia mniej błędów.
Dwie bramki, no nie chcę mówić w kuriozalnych okolicznościach, natomiast no, popełnialiśmy indywidualny błąd, przez co pada pierwsza bramka, no druga, no to bramka no, pięknej urody, natomiast no, też rzadko się zdarza, żeby piłka, no prawdopodobnie było to dośrodkowanie spod linii bocznej. W takich okolicznościach wpada bramkarzowi za kołnierz, natomiast no, myślę, że w tej pierwszej połowie nasza przewaga była zdecydowana. W drugiej natomiast też mieliśmy kolejne sytuacje. Okej, może to wyglądało w sposób taki, że częściej Piast miał piłkę i to szczególnie gdzieś tam w tych ostatnich minutach na naszej połowie. Natomiast za nami wiele trudnych meczów w lidze, które to my przegrywaliśmy w końcówkach spotkań. Wiele punktów nam w ten sposób uciekło. Dlatego dzisiaj no, cieszymy się, no, naszym celem był awans. Okej, na pewno bardzo mocno emocjonalnie ten mecz wszyscy nasi zawodnicy przeżyli, bo dużo nas sił kosztował. Natomiast no, nie będziemy negocjować pracy i mamy awans do finału i z tego się cieszymy.
Każdy z zespołów w tym meczu miał swoje lepsze i gorsze momenty. Ostatecznie tych pierwszych więcej mieli Legniczanie, którzy zagrają w finale Dolnośląskiego Pucharu Polski.
To jak to w piłce, no, są różne fazy moje. Raz my na górze, raz przeciwnik na górze. Moje. Akurat tak się to ułożyło, to nie wynikało z żadnego planu, po prostu tak to gdzieś tak wyszło z gry, że początek dla nas, później inicjatywę przejął zespół Miedzi, w drugiej połowie podobnie. Dlatego tym bardziej żałuję, że w momencie, kiedy wydaje mi się, że my byliśmy tym zespołem, który troszkę lepiej gdzieś tam operował piłką i miał więcej z tej gry, traci bramkę i to najbardziej boli. No ale trudno, no, kończymy przygodę z pucharem, skupiamy już się tylko na lidze, zobaczymy, co tam wyjdzie.
Presja futbolu to przywilej, no, chcemy być faworytem, cieszymy się z tego. Dzisiaj też przyjeżdżaliśmy tutaj, oczywiście nie lekceważąc rywala, absolutnie, bo wiedzieliśmy, z jak mocnym zespołem, jak mocnym czwartoligowcem się mierzymy, natomiast Na pewno, na pewno, na pewno tak i chcemy wygrać ten finał. Krok po kroku, krok po kroku. Nie wybiegaliśmy dzisiaj przed tym meczem w finał, w to, co się będzie działo w Chojnowie. Myśleliśmy tylko i wyłącznie o tym, co dzisiaj w Żmigrodzie i tak jak gdzieś dla naszych klubowych mediów w dzisiejszej mojej porannej wypowiedzi dałem do zrozumienia, że no ten krok po kroku, krok po kroku chcemy tę promocję do kolejnej rundy zyskać. Dzisiaj zyskaliśmy awans do finału i na pewno duże słowo uznania dla naszych zawodników. I teraz wracamy do ligi, a na pewno jeszcze przyjdzie czas na analizy rywala i sam finał, który będzie, myślę, dużą wartością dla całego Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej, jak i dla naszego klubu.
Finał Dolnośląskiego Pucharu Polski odbędzie się 17 maja w Chojnowie.